Cześć, mam na imię Pola. Dzisiaj z rodzicami nagrywamy pierwszy film do projektu Pola w Koronie. Więcej powiem później.
Po wstępie, który zaprezentowała nam Pola, spójrzmy na kilka zdjęć z drogi na szczyt. Droga jest dość łagodna, niemal jest płasko, można spokojnie podjechać tutaj wózkiem dziecięcym czy rowerem. Kilka zdjęć ze szczytu i kilka słów od Poli.
Właśnie wdrapaliśmy się na najwyższy szczyt w Górach Bystrzyckich Jagodna, który ma 977 metrów nad poziomem morza. A teraz będziemy wchodzić na wieżę widokową, która znajduje się tu na szczycie.
Wieża na Jagodnej ma wysokość 20 metrów. Roztaczają się z niej piękne widoki na Góry Bystrzyckie, Orlickie i Kotlinę Kłodzką. Zobaczcie, kogo spotkaliśmy na szlaku.
Opa, jestem tutaj. Popatrz. Goseka, jak ten robak ci wejdzie na buta? Tak.
Najwyższym szczytem Gór Bystrzyckich jest tak naprawdę Jagodna Północna. Żeby na nią dotrzeć, musicie skręcić do lasu przy tym znaku.
Teraz jestem na Jagodna Północna, która ma 985 metrów nad poziomem morza.
Zdjęcia na szczycie Jagodnej Północnej i powrót na dół.
Już zeszłam, trochę jestem zmęczona, ale dałam radę. No, trochę długa była ta wyprawa, ale jakoś sobie z tym poradziłam. Teraz idę do schroniska. Mam nadzieję, że zjem tam dobry obiad i ucieszę się chwilą czegoś dobrego i odpoczynku.
Wszystkie potrawy podawane w schronisku Jagodna są wspaniałe, ale racuchy to prawdziwe mistrzostwo świata.
Zjadłam pyszny obiad, naprawdę był fajny. Długo się czekało, ale warto było poczekać. To schronisko nazywało się Jagodna i jesteśmy przy Przełęczy Spalonej.